Dzisiaj to jest, ludyna, Nikoły nigdy nie chce być sama, że ona szuka wspólnoty, że wona szuka ludzi, z jakimi mogłaby być, odkrywać się, z jakimi mogłaby rozdzielać swoje życie. Ludyna często potrzebuje jakiejś przynależności, do tego, żeby być w jakiejś grupie ludzi, wspólnoty. ludzi, która przyjmuje go osobliwo w młodości, w przedłtkowym wieku. Dysno chce, szukaje takiej grupy, może i nawet subkultury, jaka przyjmuje ją, w jakiej ona może poczuć sobie przyjętą. I to czasem bywa niebezpieczne, to, wtedy ludyna e, poczynaje zaczyna już no swoją tożsamość, robić rzeczy, jakie jakie może nawet niebezpieczne dla tego, żeby być przyjęty do tej grupy subkultury. Chrystos, Chrystus też miał wspólnotę. chodził z apostołami, I Oni one razem tworzyły wspólnotę ludzi. Także w cerkwi Często własne są jakieś mali wspólnoty, grupy ludzi, w jakich możesz być sobą, w jakich nie musisz wdawać kogoś innego, w jakich nie musisz, nie jakiś robić jakichś rzeczy, żeby Cię przyjęli, nakładać jakieś maski, możesz być sobą. Chrystus zaprasza Cię do Jego wspólnoty, do wspólnoty Cerkwy, to w Twojej parafii jest jakaś grupa ludzi, młodych, którzy spotykają się, to idź do nich, szukaj społeczności, ludzi, którzy przyjmują ciebie, w których możesz poczuć się przyjętym, bo każdy z nas tego potrzebuje, bo potrzebujemy innych ludzi, którzy naprawdę będą przyjąć nas i z jakimi możemy razem szukać, szukać Chrystusa. Pamiętam w swojej młodości taki moment, że ja potrzebowałem jakiejś grupy, wspólnoty i ona bardzo mi pomogła, kiedy ja ją znalazłem, kiedy byłem w tej wspólnocie, to dzięki temu ja też znalazłem ludzi, którzy mnie rozumieli i też ich szukać Chrysta, ich się ja razem z tymi młodymi ludźmi, jakich, jakich dobrze wspominam do dzisiejszego dnia, którzy też były dla mnie pomocą w rozpoznaniu poklekania. Тому, коли є різні спокуси, труднощі, не знаю, коли бачиш якусь групу людей, яка притягує тебе, але яка не є зосереджена навколо на, Христа, будь обережним, шукай собі християнської спільноти.